Kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ten odcinek będzie bardzo, bardzo krótki, ale mam nadzieję, że z dosyć silnym przekazem. Yy, obstawiam, że zapewne już gdzieś widzieliście podobne filmiki, a jeżeli nie, pokażę Wam jeszcze raz. Kochani, mamy tutaj wodę, tutaj mamy wodę z mydłem, a to są nasze przysłowiowe brudne dłonie. I kochani, zobaczcie, co się dzieje, jeżeli chcemy umyć nasze dłonie tylko wodą. Ja sobie tutaj zamaczam palec i zobaczcie, nic się nie dzieje, po prostu nic. Te ręce dalej są brudne, zobaczcie, nic. A zobaczymy, co się dzieje, jeżeli umyjemy ręce używając mydła również, także woda z mydłem. Zobaczcie, widzicie to? W momencie te wszystkie bakterie po prostu uciekają. Kochani, myjcie ręce, używajcie wody, mydła, środków dezynfekujących do dłoni i pamiętajcie, zostańcie w domu.